Jezusa na górze Przemienienia, gdy jego ukochany mistrz przez chwilę pokazał swój pełen chwały wygląd Syna Bożego. Jan nie wiedział wówczas, że jeszcze raz zobaczy Pana w pełni chwały, jako zesłaniec na wyspę Patmos. Tutaj, na tej górze, usłyszał Boży głos towarzyszący temu świetnemu widzeniu, potwierdzający słowa Matki Jezusa Marii. Ten jest Syn mój miły, Jego słuchajcie. Jakie to ważne słuchać nie kogoś innego, lecz Jezusa. Na prośbę mistrza Jan wraz z innymi uczniami przygotowywał ostatnią wieczerzę paschalną. Podczas spożywania posiłku Jezus uprzedza uczniów, że będzie ukrzyżowany. Wypowiada przy tym przerażającą przepowiednię. Jeden z was wyda mię. Konsternacja, zdziwienie. Każdy z obecnych pyta, czy to ja, Panie? I Judasz pyta, czy to ja? Na prośbę Jana mistrz wskazuje zdrajcę. Czyni to dyskretnie, mówiąc, ten, komu ja, umoczywszy kawałek chleba, podam. I podał ją Judaszowi. A zaraz po zjedzeniu tego chleba wstąpił w Judasza szatan i wyszedł ten zdrajca w ciemną noc do arcykapłanów zaoferować swą nikczemną usługę za 30 srebrników. Reszta apostołów pozostaje z Jezusem. W tym uroczystym czasie paschalnej wieczerzy mistrz wypowiada jedną z najważniejszych nauk, kamień węgielny chrześcijańskiego postępowania. Przykazanie nowe daję wam, abyście się społecznie miłowali, jak ja was umiłowałem. Po tym poznają wszyscy, żeście uczniami moimi, jeśli miłość mieć będziecie jedni wobec drugich, nawet wobec wrogów. Patrząc na dzieje Kościoła noszącego imię chrześcijańskie, nasuwa się gorzka refleksja. Ileż to niewinnej krwi przelano w ciągu stuleci w asyście Jezusowego krzyża. I za co? Czy za to, że zabijani byli złodziejami, oszustami, cudzołożnikami? Nie, tego nie tępiono na serio. Mordowano za to, że ktoś inaczej myślał niż nakazywali purpuraci. Jakże ważnym jest odróżniać chrześcijaństwo prawdziwe, to zrodzone z miłości, od tego rzekomego, co chrześcijańskie symbole manifestuje, a dąży w istocie do przepychu i władania ludzkimi duszami.
Kiedy Zbawiciela osacza zgraja prowadzona przez Judasza, apostoł Jan nie opuszcza mistrza. Idzie za nim aż na dwór arcykapłana. Piotr także chyłkiem podąża za Janem, ale za chwilę, przestraszony, że będzie rozpoznany jako uczeń Jezusa, trzykrotnie przed odźwierną zapiera się Pana. Gdy ta, patrząc na niego wnikliwie, mówi: i ty byłeś z nim. Pieje kogut raz i drugi. I nagle przypomina sobie Piotr słowa Jezusa. Zanim dwakroć kur zapieje, zaprzesz się mnie, Piotrze, trzy razy. Jan trwa przy Jezusie nieprzerwanie. Widzi, jak biczują Jezusa, jak przebierają go z purpury w biel, świadectwo niewinności oskarżonego. Jak biją mistrza żołnierze, tak dla zabawy pytając: prorokuj, kto cię uderzył. Jan widzi zachowanie się Jezusa. Jezus nie broni się, milczy. Jan widzi Jezusa upadającego pod ciężarem dźwiganego krzyża. Wreszcie widzi coś najokrutniejszego. Oto kaci zdzierają z Pana odzież, powalają go na ziemię, a później kładą na krzyż. Spokojnie leżące ręce wbijają gwoździe. Wielki gwóźdź przeszywa obie nogi Jezusa. Tryska krew. A kiedy ofiara jest już przymocowana do belek, stawiają brutalnie krzyż w wykopany dół. Słychać stłumiony jęk skazańca. Ukrzyżowany traci możliwość normalnego oddychania. Zaczyna się najokrutniejsze, jakie wymyślił człowiek, torturowanie. Oto nieopisany ból ciała i ta męka ducha, bo przecież nie słowa współczucia towarzyszą torturom Jezusa, lecz szyderczy śmiech, przekleństwa i cyniczne kpiny duchownych. I wreszcie ta ostatnia szatańska pokusa wyrażona ustami jednego ze współukrzyżowanych za zabójstwo. Jeśli ty jesteś Chrystusem, zstąp z krzyża i ratuj siebie i nas. Cóż by było z naszymi grzechami, gdyby Jezus w tym momencie skorzystał ze swojej boskości i zstąpił z krzyża? Lecz Jezus milczał, znosił karę za nasze winy. Ociekając krwią spod cierniowej korony, z ran po gwoździach i biczowaniach, nie myślał o sobie. Myślał o tych, co stali wokół krzyża. Modlił się za swymi oprawcami, mówiąc: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią.
Kto rzeczywiście ukrzyżował Jezusa? Czy wiesz, że na słynnym obrazie Rembrandta pod tytułem Ukrzyżowanie twarz jednego z katów tego, co wbiła, że Jezus wstał z martwych? I gdy oni sami, nagle siedząc przy zaryglowanych drzwiach, ujrzeli Jezusa w środku izby. Gdy zobaczyli, jak Jezus, dla udowodnienia im, że jest nie tylko duchem, jadł rybę i plaster miodu. A niewierny Tomasz pomacał Jezusowe blizny. Gdy, jak czytamy w dziejach apostolskich, Jezus siebie samego po swojej męce stawił w wielu niewątpliwych dowodach, mówiąc o Królestwie Bożym. Co się stało z uczniami, gdy zgodnie z obietnicą Jezusa zstąpił na nich Duch Święty? Otóż to się stało. Ze słabych przeistoczyli się w mocarzy, płomiennych duchem, zbawienną prawdę Ewangelii ponieśli na cały ówczesny świat. Gdziekolwiek się pojawili, wybuchał płomień mocy Ewangelii. Nic nie mogło go ugasić, ani lochy więzienne, ani sprzeciwy cesarzy, ani tortury, ani głodzenie, ani zsyłki. Ten ogień Świętego Ducha zapalał coraz to nowe tysiące serc, zdobywając je dla Jezusa. Krwawy Neron, przelewając niewinną krew pierwszych chrześcijan, nie wiedział, że ta krew jest posiewem nowych nawróceń. Nie pomogły pochodnie z żywych, palących się chrześcijan, ani lwy rozszarpujące na arenach całe rodziny. Chrześcijaństwo wzbiało jak górska lawina, bo nie człowiek jest jego twórcą, lecz Bóg. Bieda tym, co się jemu sprzeciwiają. Padł potężny Rzym, przed nim Grecja, Asyria, Babilon. Każda ziemska potęga walcząca z Jezusem Bogiem legnie w gruzach, choćby się zdawało, że jej moc jest nie do pokonania. Tego uczy historia świata. Jezus uprzedzał swych naśladowców o cenie, jaką trzeba płacić za wierność Jemu. Mówił nieraz, jeśli mnie prześladowali, i was prześladować będą. Jaki był finał tych pierwszych świadków Jezusa Chrystusa, a wśród nich i Jana? Jan Chrzciciel zostaje ścięty przez Heroda, żydowskiego kolaboranta Rzymu. Szczepan ukamienowany przez swych ziomków. Jakub zostaje ścięty w Jerozolimie. Filip ukamienowany w Hierapolis. Jakub, brat Jana, zatłuczony kijami, także w Jerozolimie. Barnabasz spalony na Cyprze. Marek Ewangelista zamęczony na śmierć ciągnięciem go hakami po ziemi. Piotr zostaje ukrzyżowany w Rzymie za panowania Nerona. Najokrutniej zamordowano apostoła Bartłomieja poprzez obdzieranie go ze skóry, jak rzeźne zwierzę, z tą tylko różnicą, że zwierzę odziera się ze skóry po zabiciu. Bartłomieja obdzierano żywcem.
Tomasz po torturach został spalony, a Mateusza przybito kołkami do ziemi, rozkrzyżowanego, a później odrąbano mu głowę. Łukasza powieszono w Grecji na gałęzi oliwnego drzewa. Żaden z nich nie zaparł się mistrza. A co z apostołem Janem? Z polecenia okrutnego prześladowcy chrześcijan, rzymskiego cesarza Dominicjana, został w 97 roku wwieziony na wyspę Patmos, zesłany, aby tam marnie zginąć. Lecz nie zginął. Bóg pokrzyżował nadzieję prześladowców. I właśnie temu zesłańcowi Janowi na tej skalistej wyspie w całej swej chwale ukazał się zmartwychwstały Jezus i przekazał prorocze objawienie, czyli Apokalipsę, stanowiącą najwspanialszą syntezę wszystkich Ewangelii. Najważniejsze proroctwa sięgające nie tylko naszych czasów, ale także wieczności. Kto czyta Biblię pokornie i uważnie, ma niezawodny kompas życia, nie błądzi, nie lęka się i nie snuje utopijnych wizji i marzeń. Wie, że po nędzy i zniszczeniach naszej ziemi wskutek ludzkiego buntu wobec Boga będzie nowa ziemia, gdzie mieszka sprawiedliwość. Dlaczego? Dlatego, że na tej nowej ziemi królować będzie ze swoimi wiernymi zmartwychwstały Jezus, ten prawdziwy książę pokoju, który, jak pisze Jan w objawieniu w pierwszym rozdziale, umiłował nas i omył nas z grzechów naszych swoją krwią. Oto, co jest najważniejsze w życiu każdego człowieka. Być omytym z grzechów krwią Jezusa. Wania mistrza Piotr i inni apostołowie wracają do tej pracy, z której to do wyższych zadań przed paru laty mistrz ich powołał. Ale mistrza ukrzyżowano. Zginęła nadzieja na odzyskanie niepodległości, a owe wyższe zadania okazały się iluzją. Z inicjatywy Piotra uczniowie idą łowić ryby. Jan idzie z nimi. Zapis ewangeliczny tak relacjonuje ten połów. Szli i weszli do łodzi, a tej nocy nic nie złapali. I kiedy świtało, zauważyli kogoś na brzegu. A macie co jeść? Odezwał się do uczniów nieznajomy. Nie mamy, odpowiedzieli. Zapuśćcie sieć po prawej stronie łodzi, poradził nieznajomy. I, jak czytamy, zapuścili sieć po prawej stronie łodzi.
I dalej już nie mogli jej ciągnąć z powodu mnóstwa ryb. Zdumienie. Co się dzieje? Kto to jest ten z brzegu, co dał taką radę? Pierwszy rozpoznaje Jezusa Jan. Woła do Piotra. Pan jest! Piotr, usłyszawszy to, rzuca się w pław i płynie do brzegu, nie dbając na złowione ryby. Reszta uczniów ciągnie sieć pełną wielkich ryb. I ciekawe, jest ich 153. To jest akurat tyle, ile jest podstawowych gatunków ryb. Te szczegóły połowu mógł opisać jedynie naoczny świadek. Zdumienie i zaskoczenie spotkania z Jezusem odbiera mowę. Jak czytamy, żaden z uczniów nie śmiał go pytać, ty ktoś jest, wiedząc, że jest to Pan. Opisawszy rozmowę Jezusa z Piotrem, owo słynne trzykrotne pytanie: Szymonie Jonaszowy, miłujesz mię? I zażenowaną, lecz już pełną pokory odpowiedź Piotra: ty wiesz, że cię miłuję? Jan tak kończy swój opis przeżyć z Jezusem. Jest też jeszcze i innych wiele rzeczy, które Jezus czynił, które gdyby miały być wszystkie z osobna opisane, mniemam, że i cały świat nie pomieściłby ksiąg, które by należało pisać. Dziwne zakończenie, prawda? Ale gdy się zważy, że Jezus, który jest Synem Człowieczym, jest zarazem Bogiem, przez którego wszystko się stało, co się stało, a więc i cały kosmos, wypowiedź Jana przestaje być dziwną. Teraz Jan zrozumiał, że ten zmartwychwstały Jezus jest prawdziwym Bogiem. Jako Syn Człowieczy jest też tym pośrednikiem między człowiekiem a Ojcem Niebieskim, że On jest nie tylko Zbawicielem, ale potężnym Panem Panów, tym prawdziwym Mesjaszem, który jeszcze raz zapowiedział swoje przyjście na ziemię, który przyjdzie po raz drugi już nie jako baranek, lecz jako sędzia, przed którym stanie każdy człowiek, ty i ja. Jan zapisał najwspanialszy werset całej Biblii. Albowiem tak Bóg umiłował świat, że Syna swego jednorodzonego dał, aby każdy, kto weń wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Głębia myśli zawartych w Ewangelii, w listach i na koniec w Apokalipsie, o której mówić będziemy oddzielnie, pochodzi z boskiej inspiracji. Jest wspaniałym owocem tego przełomu wewnętrznego, będącego rezultatem prawdziwego uwierzenia w Jezusa.
To już teraz nie ten Jan, który kiedyś gniewnie chciał spuścić ogień z nieba na Samarytan, bo nie pozwolili Jezusowi i uczniom zanocować na ich terenie. Nie ten żądny władzy syn gromu, jak go nazywano, z tupetem proszący Jezusa, aby mu dał zasiąść na władczym tronie obok Zbawiciela w jego królestwie. To pełen miłości, przekształcony mocą Ducha Świętego, pokorny świadek Mistrza, wiernie zapisujący najważniejsze Boże prawdy o zbawieniu. Jan wskazuje na sprawy najważniejsze w ludzkim życiu. Oto jego słowa zapisane w jego listach. Co było na początku? Cośmy słyszeli, cośmy widzieli, czego się ręce nasze dotykały o słowie żywota. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to wam zwiastujemy, abyście, słuchajmy uważnie, chodzi tu o najważniejszą sprawę w ludzkim życiu, najważniejszy sukces, abyście i wy społeczność z nami mieli, a społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i Synem Jego, Jezusem Chrystusem. Czy jest coś ważniejszego na świecie dla każdego człowieka, który czy chce, czy nie chce, odchodzi przecież do wieczności, jak to, na co wskazał apostoł Jan, to jest zbawienie.